Cześć widzowie, witajcie na siedlisku Marcinówka. Mamy dzisiaj piękny dzień, jesteśmy bardzo, bardzo pozytywnie nastawieni, mamy dużo roboty do zrobienia i tak się składa, że dzisiaj mamy taki dzień, gdzie będziemy robić dużo takich y, rzeczy, które nie zostały skończone albo gdzieś nam zostały po prostu, y, bo zabrakło nam czasu. Czyli dzisiaj zajmiemy się na przykład impregnowaniem ławki, która jest tam za mną. Y, to jest nowa ławka, którą y, Marcin zrobił razem ze swoim tatą. Odcinek y, z tego budowania tej ławki możecie obejrzeć tutaj, jeśli jeszcze nie widzieliście. Poza tym będziemy jeszcze na pewno ogarniać pomidory, ściółkować je, będziemy też obcinać wilki, będziemy siać fasolkę szparagową, ponieważ ja wysiałam fasolkę jakiś czas temu, zostawiłam sobie miejsce, żeby w kolejnym rzucie wysiać fasolkę, żeby ona nie była cała w tym samym czasie. No ale niestety okazało się, że tamta fasolka nie wzeszła, <laughs> więc nie mamy żadnej. Dlatego mm, jest trochę późno, ale spróbujemy. Myślę, że nam y, coś tam wyrośnie. Czyli ta fasolka. No i musimy też jeszcze przyciąć forsycję, bo tego zapomnieliśmy zrobić, nie mieliśmy czasu. Dodatkowo pożyczyliśmy jeszcze takie nożyce do cięcia tui od Marcina taty, więc też będziemy dzisiaj przycinać tuje. Oczywiście będziemy podlewać, będziemy ściągać wodę, mamy gnojówkę do podlewania roślin, bo cały czas wiadomo trzeba im pomagać i je nasilać. Pracy jest naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, czy zdążymy to wszystko dziś zrobić. Na pewno zajmie nam to cały dzień, a może i więcej. No zobaczymy. Bądźcie z nami, oglądajcie do końca. Przekonacie się, czy nam się to udało, czy też nie. A tymczasem ja mam jeszcze trochę kawki, ale szybko ją kończę i zabieram się do roboty. Kochani, zabieramy się za impregnowanie ławki. Robimy to we trójkę, to znaczy ja i Marcin, a Tosia pewnie też nam pomoże. Zrobimy to wszyscy razem, dlatego że pójdzie szybciej. Ktoś pewnie zacznie na dole, ktoś na drabinie zacznie od góry, więc myślę, że nam to szybko pójdzie. Ta ławka stała już tydzień, nie, nie zaimpregnowana. Troszkę to drewno tak się mm, zbrązowiło, trochę pociemniało tak delikatnie. Będziemy impregnować tym samym impregnatem, co ławkę, którą remontowaliśmy ostatnio, czyli takim impregnatem w kolorze dębu. Ona na początku wychodzi trochę żółta, ale potem robi się ciemniejsza, więc mam nadzieję, że tu, tutaj na tym drewnie też wyjdzie ładnie. To jest drewno sosnowe. Zobaczymy. Oglądajcie, zobaczcie, jak wyjdzie efekt końcowy. Sama jestem ciekawa.
Pomalowane.
Ja mam duże, bo jestem duża.
Tadam!
Wow.
Co?
Wow.
Wow! Podoba ci się? No i nadszedł czas na naszą forsycję. Jak widzicie, jest ona mocno zaniedbana, to widać po kształcie. Część gałęzi się kładzie na ziemię, część jest tutaj pusta. No trzeba się nią zająć i ją po prostu dość mocno przyciąć. Nie da się ukryć, że już jesteśmy trochę z tym spóźnieni. No ale to nic, nie ma tego złego sobie na dobre nie wyszło, więc zaczynamy. Najpierw przytnę te, które się kładą na ziemię, bo one są kompletnie niepotrzebne. Z tej strony. I tutaj są takie, jedna stara, ze środka to też ją wycinam. No i jedna, co się kładzie. Nawet dostęp jest dość ciężki, widzicie? Nie jest to takie proste.
Ta się kładzie, ale tutaj widać od ziemi idzie nowy pęd tutaj, nowy pęd tutaj, także drzewo żyje, a my się no musimy pozbyć. O tutaj ten, o widzicie jak się, on się kładzie w zasadzie, to jest, tam się kładzie, tutaj nawet ciężko do niego dotrzeć.
Dasz mi jakiś kawałek mały?
Czego? Za chwilę, najpierw muszę tutaj sobie poradzić, bo nie, nie mam podejścia. Dobra, może się uda. Udało się. I o tego wytniemy, to dużo nam ogołoci, ale ten pęd rośnie tak w środku, obok niego rośnie ten nowy. On jest najstarszym w zasadzie, albo jednym z dwóch najstarszych, więc nam się tutaj już nie przyda. Widzicie, jest taki zaschnięty. Trzeba je co parę lat obcinać, a na pewno nie było to robione, więc robimy ciach. I nie ma tego też. O, bardzo nam się przerzedziło to drzewko, ten krzew. No mam nadzieję, że nie przytnę za mocno, no ale zobaczymy. Nie, nie znam się na tym specjalnie, więc ja bym jeszcze ten, no ale to wtedy już w ogóle byłoby goło i wesoło. No i kochani, no zabieramy się do, do cięcia już tych zwykłych pędów. Zwykłe skracamy o jedną trzecią, takie dłuższe nawet o dwie trzecie, zawsze nad y, zdrowym, y, młodym pąkiem, tak około pół centymetra y, i ukośnie. Ten należy skrócić o tutaj, ten tutaj nam też tak kiepsko, damy go tu. Tutaj, no też wiadomo, przekwitnięte usuwamy, to tutaj tego to w ogóle usunę, tutaj zaraz wyrasta nowy. Ten mamy taki dłuższy, no to go walniemy tutaj. I ten jest taki też dłuższy, no to go skrócimy tutaj. Przechodzimy trochę wyżej. Tutaj nam wychodzi nowy. Musi się ten krzew trochę pozagęszczać, więc no cóż, o proszę, ten jest długi, tu wychodzą takie przekwitnięte. Skrócimy go może o tyle. Ten też tam się, zobaczcie, już się kładzie, nie? No to jest bez sensu, trzeba go skrócić tutaj ze zdrowym. I nie żałować, że teraz będzie gorzej wyglądać, bo tyle czasu tu nic nie było robione, że no naprawdę. No i co, i tyle?
To już podcięte?
Ale nie umiem sama.
Chyba tak. No na pewno lepiej niż było. No i praca przy forsycji skończona. Teraz możemy się zająć kolejnymi zadaniami. No a tym razem przyszedł czas na nasze tuje nieszczęsne, za którymi nie przepadamy. No ale jak już są, to trzeba o nie trochę zadbać. Zostały zimą nieco w kość, no bo może pamiętacie, śnieg tutaj napadał, trochę się położyły, no ale już stanęły. Teraz je trzeba przyciąć, a ja pożyczyłem taki sprzęcik od mojego taty i zobaczymy, jak on się sprawdzi. Myślę, że całkiem nieźle. No to zaczynamy.
Stawiam wiaderko, ono mi daje taki, taki, tak, punkt odniesienia, jakiś taki kształt. Trzeba je tylko dobrze w miarę ustawić. Nie jest to łatwe też. Zależy na jakim krzaku. Na tujce to nie jest łatwo go ustawić, ale...
No i Marcin, co myślisz tak z oddali, porównując dwa te krzaczki?
Nie no, całkiem, całkiem ładnie to wygląda rzeczywiście. Nie jest to może idealna kulka, ale, ale lecimy z drugą. No i co? Efekt chyba jest całkiem dobry. No więc lecimy, zajmiemy się tymi większymi. Oczywiście w całości ich nie przytniemy, bo one mają z sześć metrów pewnie. No ale od dołu je trochę machniemy i myślę, że jeszcze walniemy ten wielki krzak znienawidzony przez Olę. Też go trochę podrównamy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy.
Kochani, teraz będę ściółkowała pomidory, ponieważ to, ta pierwsza grządka została zaściółkowana wcześniej, a ta grządka, tak, ta grządka jako jedyna nie została zaściółkowana, ponieważ tutaj y, posadziłam w ostatniej kolejności te pomidory, które do nas przyjechały od mojej mamy z tunelu. Y, ponieważ tutaj na końcu sadziłam pomidory, które przyjechały do nas od mojej mamy z tunelu.
Więc nie zdążyłam tego zrobić. Dzisiaj muszę to zaściółkować, ponieważ naprawdę jest ogromna różnica między tym, jak ziemia jest niezaściółkowana, a zaściółkowana trawą. Oczywiście no mamy tutaj nawodnienie, ale jednak ta trawa robi dobrą robotę i naprawdę ma znaczenie, więc tutaj też po prostu będę kłaść. A tam w tych grządkach, które są już zaściółkowane, będę odnawiać ściółkę, ponieważ, tak jak już Wam wielokrotnie mówiłam, ściółka robiona cienko i odnawiana co jakiś czas. Po prostu chodzi o to, żeby ta trawa nie było jej za dużo, żeby tam nie gniła w środku. Ma być cieniutka warstwa, żeby to się ładnie wysuszyło, trzymało wilgoć, ale żeby nie było tego procesu gnilnego. No dobra, ale wiecie, no trochę mi to porosło oczywiście od tamtego tygodnia, więc muszę znowu to trochę przepielić. Najgorzej sytuacja wygląda po prostu z tą pokrzywą, ponieważ tutaj pod spodem kiedyś rosło jej dużo, dlatego przykryliśmy to wszystkimi warstwami, kartonami, zrębkami, w ogóle wszystkim, no ale mimo to dalej ta pokrzywa wychodzi, ponieważ no jest to takie dość albo bardzo ekspansywne, bardzo ekspansywna roślina, dlatego musimy się jej pozbywać i pewnie będziemy się długo jej pozbywać, no ale za to mamy materiał na gnojówkę. <laughs> Dobra, więc ja szybko to przepielam i zaraz będę ściółkować tę tę grządkę. Tam są.
Jak wiecie, przy pomidorach pracy zawsze jest bardzo dużo. Ola już na szczęście zaściółkowała, więc teraz możemy zająć się obszczykiwaniem wilków wychodzących tutaj takich dzikich pędów z pomiędzy łodygi a liści. No, część już zrobiłem. Tutaj widzę, że jeszcze mi został jeden. Robimy to przy takich wszystkich normalnych pomidorach, przy koktajlowych nie, bo te koktajlowe rosną bardziej jak krzaki. I tutaj widzę, mam malinowy, kolejny, więc tutaj my obcinaliśmy liście, ale wilki tak poszedł, więc go uszczykuję. Tutaj uszczykuję, tutaj to liść, o, tutaj Uszczykuję i tutaj chyba będzie wychodził, to też go uszczykuję. Oj, tutaj nie widzę, ale chyba nic nie ma. O, nie, jest. Też uszczknięty. O, widzicie? I wyłamujemy. Tutaj coś było. Tutaj próbuję. A tu już mamy kwiatuszek. Podmuchamy, może będzie pomidor dzięki temu lepiej. <laughs> Patrzę jeszcze tego. O, tutaj do widzenia i tutaj do widzenia. No i tyle. A teraz czas przejść do szklarni.
Kochani, jesteśmy w tunelu razem z naszymi pomidorkami i muszę przyznać, że wyglądają naprawdę ładnie. Są już kwiaty, są też oczywiście wilki do oberwania, ponieważ takie pomidory zwyczajne, jak już Marcin wcześniej powiedział, hoduje się na jednym pędzie. Co my tutaj mamy? Na szczęście wszystkie pomidorki są podpisane. Na szczęście wiadomo, które mamy obrywać, a które nie. Na przykład to jest koktajlowy, więc tego nie ruszamy. To jest gruszkowy koktajlowy, to również. To też gruszkowy, tamten gruszkowy i ten gruszkowy i tamten też jest koktajlowy. Więc te wszystkie zostawiamy bez ruszania. Więc tutaj mamy to zrobione. To jest pomidor koktajlowy, to też nie. Malinowy. Dobra, taki wielki już nam wilk poszedł. Tu też. Dobra. Tutaj taki mały, kolejny. Dobra, i tutaj taki maluśki. I dobrze, i tu są kwiatki. To jest pomidor również malinowy, tu jest ok. Tutaj muszę oberwać. Ale fajnie, widać, te pomidory się tak wzmocniły, są już takie grube, ładne. Po tym oborniku, trochę też gnojówką podlewaliśmy, więc to wygląda wszystko dobrze. Tu się trochę boję, bo... A czy to jest, przepraszam, drugi pęd? Ciekawe. Nie wiem. Tak to wygląda, że to jest taki gruby. I ten? Aha, bo to jest ten koktajlowy. Boże, już bym zaraz go zaczęła tutaj ciachać nieźle. Ja, robi się pomidor tu. Niemożliwe. Widziałaś pomidora?
Nie.
Altosiu, czy ty widziałaś pomidora takiego do zjedzenia, co będzie?
Gdzie?
Nie.
O, tutaj!
O, rzeczywiście. No i...
Ej, czyli same się zapyliły, co? Czy...
No tak, no bo widocznie wiesz. No otwarte to trochę też wiatr wiał, nie? To...
Jutroż. Dobra, to...
Już już.
Jutroż.
A to?
To koktajlowy, to delikatnie to się.
Mój ulubiony?
Gruszkowy ten jest.
Ten jest okrągły.
Ten jest gruszkowy podłużny. No i dobrze, kochani, wszystkie wilki oberwane. Znaleźliśmy, znaleźliśmy też pierwszego naszego pomidorka, więc w tunelu też się samo zapyliły. Pewnie przez ten wiatr, który tutaj trochę hula. Dobra, idziemy dalej do roboty.
Zaraz.
Tak jak już Wam wcześniej wspominałam, siejemy drugi raz fasolkę, ponieważ pierwszy rzut w ogóle nam nie wzszedł, więc będziemy próbować jeszcze raz. Do tego obok posadzę jeszcze pak choja. Teoretycznie powinno się go sadzić albo wcześniej, albo trochę później. Ja posieję teraz, zobaczymy. Mam też sadzonki, więc yy, zobaczymy, czy te sadzonki w ogóle przeżyją. Jak nie, to nie. Trudno. Nie wiem, czy pak choi może być obok fasolki. Myślę, że w porządku. Nic mu się takiego nie stanie, ale spróbuję, zobaczymy. Marcin już mi tu podlał grządkę. Ja ją trochę przepieliłam. Jest już przygotowana. Zaraz sobie zrobię rządki. I trzymajcie kciuki, żeby tym razem fasolka nam wzeszła. No ale wiecie, jest tak sucho, że po prostu ym, mogę to zrozumieć, że ona nie dała rady. Chociaż groszek ma już kwiatki, bób, bób właściwie też. Zobaczymy, co z tą fasolką. Tak. No fasolka. Po jednym ziarenku, tak jak ja, dobra? Nie tak blisko, trochę dalej. No i pięknie, właśnie o to chodzi. No jeszcze tutaj daj i potem tamten rządek, ok? I kolejny rządek rób. O tutaj, o tu. No i trzy rządki fasolki. Pak choi. Mam tutaj takie siewki witku, które nie wiadomo co z tego będzie, ale zobaczymy. Są wybujałe, są przesuszone, ale są... To są takie, wiecie, zapomniane takie, zapomniana rozsada.
Niedawno przyjechała do nas kolejna dostawa jakichś sadzonek, które sobie pozyskujemy od naszej rodziny. A wśród nich między innymi taka tawuła Douglasa. Jest to no, taka mała sadzonka już z korzeniami i zasadzę ją na naszej rabacie. Myślę, że Ola się ucieszy. Zrobię sobie tutaj trochę odściółkuję. Nie, nie potrzeba tu wielkiego dołka, bo tak jak widać tylko tyle wchodzi. Ola mi tu podpowiada, żeby wrzucić jeszcze skórkę od banana pod sadzonkę. Skoro jest taka chęć, no to dlaczego by nie? To poproszę tę skórkę. O, to wrzucisz do tego dołka?
Ja to może rozerwę na kawałki.
Dobra, tata już go
A, już rozerwałeś, dobra, bo ja tutaj mam trochę tych y, skórek, skoro sadzimy, to... No i dobra, super korzenie.
o, ugniatamy tam, żeby korzenie dotykały. Oczywiście zapomniałem rękawiczek, bo tak już na szybkości to robię.
Chcesz rękawiczkę? Proszę.
Nie, już za późno. No i oczywiście tutaj sobie przyściółkujemy.
Żeby lepiej była woda zachowana. I gotowe. Trzeba jeszcze tylko szybko podać. Zaraz przyniosę jakieś wiaderko i będzie zrobione. <laughs> Jak biegamy. Podlewamy teraz tutaj roślinkę.
Razem. Zobaczcie, wkładu.
Przygotowałem sobie już tutaj miejsce, wykopałem dołek, wcześniej oddarniłem, trawa jeszcze leży, niedługo będziemy ją wyrzucać. No ale do czego? Do tego, żeby posadzić tutaj winogrona. Mamy takie mm, trochę sadzonki ze sztobrów. Nie są one najlepszej jakości, dlatego że no nie puściły jeszcze korzeni i nie wiem, czy puszczą. Zaryzykujemy, jak nie, no to miejsce już będzie przygotowane i wsadzimy coś innego. Zalałem to wodą, żeby było dobrze nawodnione, bo naprawdę susza wciąż. Deszczu nie było, ja nie wiem tutaj ile, z miesiąc?
Tak, ostatnio, ostatnio, ostatnio miało padać i w ogóle.
Gdzie? Dwa miesiące może? Odkąd posadziliśmy pomidory, ostatni raz wtedy padało. No i dobrze, Ola wrzuca tutaj kawałki skórek po bananach, zaraz będzie trzymała sadzonki, ja je będę zasypywał, po czym rzucimy troszkę obornika końskiego granulowanego, no i dalej ziemia. Ola, patrz, tak będziesz wsadzała tak pod ukosem, o tak może trochę.
Dobra, dobra, żeby już poszły na ten, okej.
To tam ostatnia, tak?
Co ostatnio? Tutaj?
Tosiu, podaj teraz tą twoją taczkę, musimy wrzucić tego obornika, bo on jest na twojej taczce.
O! Mhm.
Podjedziesz tutaj? O, super. I tatuś teraz tu będzie.
Ja też muszę.
Dobrze, to syp.
Ale tu trzeba mieć rękawiczkami.
No, ale widać, tata nie używa. Widać, widocznie może w sumie to może nie trzeba.
Gdzie?
No, gdzie chcesz. Jest... No i dobra.
No i dobra, skończone. Dziewczyny trochę przyściółkowały. I mamy to.
Kochani, odwaliliśmy kawał dobrej roboty. Naprawdę jestem z nas bardzo zadowolona. Podcięliśmy forsycję, przycięliśmy tuje, pomalowaliśmy i zaimpregnowaliśmy ławkę. Posiałam groszek, nie wróć, fasolkę. Groszek już rośnie na szczęście. I udało się ogarnąć te pomidorki nasze. I zaściółkować. To jest ważne, bo teraz jest bardzo sucho. Kochani, jeśli nie widzieliście naszego ostatniego filmu, w którym Marcin wraz ze swoim tatą konstruują naszą nową, piękną ławkę dla dzieci, koniecznie kliknijcie tutaj i będziecie na bieżąco właśnie z tym materiałem. Ja się żegnam. Do zobaczenia, bądźcie zdrowi i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa!